Zaistniałą w dniu dzisiejszym z tragiczną sytuacją w elektrowni Kozienice chciałem przekazać krótkie oświadczenie. Około godziny trzynastej podczas prowadzonych prac mających na celu prace rozbiórkowe w celu skrócenia komina trzydziestometrowego, chciałem podkreślić komina nieczynnego w związku z budową instalacji odsiarczania spalin. Pracownicy firmy zewnętrznej wykonującej, wykonującej dla naszej firmy tę usługę, pracujący, oderwała się platforma, spadli, niestety ulegli nieszczęśliwemu, tragicznemu wypadkowi, który spowodował ich tragiczną śmierć. Po tym zdarzeniu na miejsce przyjechały służby, pogotowie ratunkowe, straż pożarna, policja, Państwowa Inspekcja Pracy, które to służby właśnie w, w tym momencie przeprowadzają swoje czynności. Jako elektrownia Kozienice ENEA Wytwarzanie rodziny zmarłych tragicznie pracowników obejmiemy troskliwą opieką, udzielimy wszelką pomoc. W szczególności w tym momencie najważniejsza jest pomoc psychologiczna. Do tego celu dedykujemy specjalnie powołany właśnie w dniu dzisiejszym sztab kryzysowy, który zajmie się określeniem, wyjaśnieniem, analizą zaistniałej sytuacji w dniu dzisiejszym. Dziękuję Państwu za uwagę. To są wszystkie informacje. W sytuacji takiej, gdy, gdy będziemy wiedzieli coś więcej, będę się z Państwem kontaktował i przekazywał dalsze informacje.
A jak ta platforma była zbudowana w środku? Z czego się składała?
Proszę Państwa, w tej, na tym, na tym etapie, tak jak powiedziałem, służby plus sztab, sztab kryzysowy analizują zaistniałą sytuację. Jeżeli będą w sytuacji potwierdzonej, będziemy się kontaktowali, będę Państwu przekazywał.
A te dwie firmy
Czy to byli
Dziękuję bardzo.
zewnętrzne, te dwie firmy zewnętrzne, co to za firmy?
pracownicy firmy zewnętrznej, czy wasi pracownicy inaczej?